W programie jedenasta jedenaście wita Państwa Przemysław Guzewicz. Już drugi raz spotykamy się z panią Agnieszką Kisielewską, specjalistką do spraw żywienia i dietetyki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tydzień temu rozmawialiśmy o roku szkolnym i o tym, jak prawidłowo odżywiać dzieci. Natomiast dzisiaj wrócimy jeszcze na chwilę do wakacji. Wszyscy mamy dobre wspomnienia, zdjęcia z wakacji, ale czasami taką pamiątką są niepotrzebne kilogramy i różne oponki. I w gabinetach dietetycznych, w salonach fitness zrobiło się tłoczno. Dlaczego tak się dzieje po okresie wakacyjnym?
Rzeczywiście robi się tłoczno i jest coraz bardziej tłoczno. A się dzieje dlatego, że właśnie, tak jak pan redaktor wspomniał, jest to czas relaksu. Wakacje są czasem relaksu. E, poniekąd e, dajemy właśnie również upust naszemu podniebieniu, tak, i wtedy zajadamy się różnymi potrawami, bo przecież zwiedzamy różne zakątki naszego kraju, zwiedzamy zakątki naszego świata, więc próbujemy różnych potraw, e, poniekąd, poniekąd są to dla nas też nowe, nowe doświadczenia, więc w związku z tym przesadzamy z ilością. Jeżeli spędzamy czas aktywnie, to oczywiście sportem nadrabiamy i nasze organizmy wracają po wakacjach do normy. Natomiast jeżeli ten wypoczynek jest bierny i zdarzyło nam się mniej, mniej uczestniczyć w tym sporcie, no to niestety te kilogramy namnożyły się i trzeba sobie z tym poradzić. Co niektórzy radzą sobie na własną rękę i właśnie zaczynają biegać, zaczynają uprawiać czynnie sport, a co niektórzy właśnie wędrują do specjalistów do spraw żywienia i my właśnie staramy się im pomóc. Ja myślę, że to bardzo dobry moment na odchudzanie, dlatego że wtedy jeszcze tak nie do końca poddajemy się, tak, z tą obecną sylwetką, bo w momencie, kiedy już tych kilogramów nam się namnoży, za chwilę będzie jesień, za chwilę wpadniemy w fotele, tak, wpadniemy w zacisze naszych mieszkań i domów i praktycznie te kilogramy zaczną nam się namnażać i tych kilogramów zacznie przybywać. Jeżeli nie mamy tak silnej woli, jeżeli nie podejmiemy w tym momencie właśnie decyzji o odchudzaniu, no to za rok może czekać nas niemiłe rozczarowanie, bo na wiosnę te osoby będą chciały zrzucić szybko kilogramy, a wiadomo, że co na szybko to bardzo niezdrowo i oczywiście skutkuje to przede wszystkim efektem jojo. Jeżeli teraz podejmujemy decyzję o odchudzaniu, to mamy tą możliwość pracowania z dietą przez kilka tygodni czy kilka miesięcy, tak, bo to jest indywidualne, indywidualne założenie. Natomiast wtedy mamy pewność, że spokojnie i zdrowo stracimy te kilogramy, które, które nam się tutaj przyplątały w czasie wakacji.
No właśnie, zwróciła Pani uwagę na to, żeby odchudzać się zdrowo. Co to znaczy?
Ja myślę, że każdą dietę powinniśmy, przygotowując się do odchudzania, to każdą dietę powinniśmy sobie dokładnie przeanalizować, bo przecież wystarczy wejść tutaj tak w internet, wystarczy poszukać w czasopismach, w różnych książkach i tych diet jest naprawdę bardzo wiele, setki, tysiące, tak? Więc tutaj każdy z nas powinien dokładnie przeanalizować dietę, z którą zamierza pracować. Czy jest to dieta bogata przede wszystkim w białko, w węglowodany, w tłuszcze, czy aby nie jest to dieta monotonna, bo wiadomo, że dieta, która będzie ukierunkowana monoskładnikowo na jeden właśnie składnik, no niestety jest dietą zubożającą nasz organizm w te pozostałe składniki. Więc pamiętajmy, że wszystkie te składniki powinny być w określonej ilości i proporcji. Oczywiście nie może też zabraknąć witamin czy składników mineralnych i tutaj nie dajmy się też zwariować, ponieważ często korzystamy też z suplementów z apteki. Tutaj często też słyszę od swoich pacjentów, że oni nie muszą jadać witamin w diecie, gdyż mogą sobie pójść do apteki i właśnie zażyć te, te składniki w preparatach tutaj farmakologicznych. No niestety ja wtedy ubolewam, tak, i, i próbuję takiego pacjenta często namówić na witaminy czy składniki mineralne naturalne, w postaci naturalnej, więc tutaj też apel, żebyśmy zwrócili uwagę, czy te składniki są prawidłowe. Więc przyglądamy się diecie. Kolejny, kolejny krok to jest oczywiście wytrwanie w tym wszystkim, więc jeżeli już podejmujemy jakąkolwiek dietę, to powinniśmy założyć cel naszego odchudzenia, czyli ile kilogramów chcemy schudnąć i w jakim czasie, ponieważ ważne jest tempo. Nie może być to zbyt szybkie, drakońskie odchudzanie, bo wtedy już bardzo wyniszczymy nasz organizm i, i, i za chwilę wrócą te kilogramy w postaci tak zwanego efektu jojo, więc powinniśmy rozłożyć nasze odchudzanie z takim tempem około pół kilo do kilograma na tydzień. Jest to bardzo wtedy zdrowe tempo i mamy pewność, że jest to prawidłowo.
Mówiliśmy o tym, że wakacje dostarczają, czy mogą nam dostarczyć tych niepotrzebnych kilogramów. Przychodzi jesień i chcielibyśmy je zrzucić, ale czy to jest dobry okres, czy może, tak jak kiedyś się mówiło, zgromadzić trochę tych zapasów na zimę, tak jak niedźwiadek na przykład.
No i właśnie, są zawsze tego plusy i minusy.
I również powinniśmy rozważyć naszą sytuację. Zawsze też podchodzę do pacjenta indywidualnie, siadamy i rozmawiamy, jaki mamy cel. Jeżeli okazuje się, że tych kilogramów jest bardzo dużo do zgubienia, czyli pacjent posiada już otyłość, a nie nadwagę, to oczywiście bardzo zachęcam, żebyśmy rozpoczęli już na tym, w tym okresie jesieni, gdyż wtedy mamy czas, nie śpieszymy się, możemy spokojnie popracować wspólnie nad odchudzeniem danego pacjenta. Bo przecież odchudzamy się zdrowo, tak przypominam, odchudzamy się w zdrowym, wolnym tempie. I wtedy mamy czas do następnych wakacji i, i zdążymy i nie, nie stresujemy się tym wszystkim. No minusem jest to, że rzeczywiście, tak jak pan redaktor wspomniał, zaczyna się robić nam chłodniej, tak? Tracimy tkankę tłuszczową, co również skutkuje tym, że ta nasza naturalna izolacja organizmu no, jest mniejsza, więc szybciej wytracamy ciepło. Nawet takim, powiedziałabym, skutkiem poniekąd ubocznym właśnie odchudzania jest to, że wprowadzamy ten organizm tak zwaną termogenezę drżeniową, co powoduje, że mamy częściej gęsią skórkę, to jest taka naturalna, naturalna reakcja organizmu i mamy taką tak zwaną trzęsiawkę, nawet jeżeli dla, mamy temperaturę otoczenia, przykładowo taką temperaturę pokojową, dla innych organizmów jest to komfort termiczny, natomiast dla nas, dla nas w momencie odchudzania, kiedy tracimy tkankę tłuszczową, robi nam się po prostu zimno. Więc tutaj rzeczywiście takim utrudnieniem jest temperatura otoczenia, która nam, wiadomo, wędruje troszeczkę w dół. Ale mamy doskonałe też warunki, jeżeli chodzi o warzywa i owoce, bo teraz mamy nasze krajowe owoce, które są bardzo tanie, które są zdrowe, ponieważ nie przechodzą okresu magazynowania, transportu, więc w związku z tym praktycznie możemy bezpośrednio od danego rolnika, tak, czy producenta tychże owoców czy warzyw bezpośrednio kupić i przechowywać, tak, zjadać je w naszych domach, w naszej kuchni. Więc skutkuje tym, że ta żywność jest zdrowa. Na pewno, na pewno pod tym kątem jest to bardzo do, dużym plusem. Szukam tych plusów, <laughs> szukam też minusów, więc minusem będzie to, że rzeczywiście spędzamy wtedy, na jesieni spędzamy więcej czasu w domach, więc wtedy, wtedy mamy więcej czasu, spędzamy ten czas najczęściej z rodziną, z dziećmi, więc wtedy próbujemy również nowych potraw, potraw, tak gotujemy, w zasadzie kuchcikujemy pod wszelaką postacią, co oczywiście skutkuje podniebieniem naszym, tak, gdzie jesteśmy bardzo głodni, robimy się głodni, same zapachy, tak, korcą nas, więc wtedy trudniej przetrwać tą dietę. No to jest rzeczywiście minus. Natomiast tak minusując i plusując, zakończę plusem.
że przecież w całym odchudzaniu to najważniejsze jest nasze zdrowie, tak? Najważniejsze jest nasze samopoczucie. I jeżeli mamy ochotę, jeżeli mamy ten moment, że właśnie w tym momencie chcemy zmienić nasze życie, chcemy zadbać o to zdrowie, to powinniśmy bezzwłocznie rozpocząć odchudzanie.
Um, dla tych, którzy lubią wakacje na plaży i wtedy muszą się bardziej odsłonić, to można też podpowiedzieć, że skoro jest jesień, jest chłodno, więc te mankamenty możemy na razie ukryć ubraniem i ciężko pracować, żeby na wiosnę czy latem już ich nie było, bo jeżeli obudzimy się zbyt późno, no to może nam grozić ta drakońska dieta, o której pani mówiła, i wtedy będą y, złe skutki.
Ukryć.
No niestety niektórzy mówią, że mają tak zwaną słabą, silną wolę i nie są w stanie takiej długiej diety utrzymać. Jeżeli mamy chudnąć po niewiele kilogramów tygodniowo, no to ten okres będzie dosyć długi. Jak wytrzymać w tym czasie? Co możemy doradzić?
No i teraz tak, tutaj właśnie radzę pracę, doradzam zawsze wtedy pracę z dietetykiem bądź z psychologiem, ponieważ ja zawsze mówię, że w grupie raźniej, a poza tym jeżeli czujemy taki bat nad sobą w postaci dietetyka, jest nam rzeczywiście łatwiej przetrwać kurację odchudzającą. Zazwyczaj osoby, które przychodzą do dietetyka, są już po wcześniejszych próbach takiego odchudzania, mają za sobą bardzo wiele skończonych diet, czasami zakończonych powodzeniem, czasami niestety nie. I taki dietetyk prowadzi danego pacjenta, spotyka się z nim cyklicznie raz na dwa, trzy, cztery tygodnie. Wtedy możemy porozmawiać, zmieniamy dietę, czasami właśnie modyfikujemy, wprowadzamy korekty ilościowe, jakościowe, ale przede wszystkim rozmawiamy z tym pacjentem, z jakimi problemami borykał się w ciągu całego miesiąca, co było przeszkodą, co należałoby zmienić. Podpowiadamy, jak, jak, jak ewentualnie dokonywać tych zmian. Podpowiadamy, jak radzić sobie z głodem, który się pewnie na, na różnych momentach tak odchudzania pojawia. Podpowiadamy też, radzimy, jaką aktywność fizyczną wdrożyć, na jakim etapie, bo przecież nie każdy może pozwolić sobie od razu na bieganie czy, czy intensywną pracę w siłowni, więc w związku z tym ten kontakt z pacjentem jest bardzo ważny. Jeżeli nie dietetyk, to oczywiście mamy psychologa, z którym też zawsze możemy poprowadzić takie wspólne odchudzanie i, i zdarza mi się to bardzo często, gdzie pacjent przy współpracy właśnie z dietetykiem, z psychologiem uczestniczy we wspólnej kuracji. No i mamy grupy wsparcia. Mamy przecież w domu rodzinę, mamy w domu męża, żonę, mamy rodziców, mamy rodzeństwo, dzieci. Bardzo często obserwuję, jak właśnie córki przeprowadzają swoje mamy do dietetyka i prowadzą w zasadzie tą mamę podczas całego odchudzania. I jest to mm, bardzo fajny obraz, bo ja widzę, że ta wspólna komunikacja między, między tymi osobami właśnie skutkuje powodzeniem tego odchudzania i, i jest wtedy łatwiej tą kurację przeprowadzić. Więc jeżeli nie rodzina, to oczywiście przyjaciel z pracy, przyjaciółka, tak, z którą zawsze możemy przecież porozmawiać w sytuacji kryzysowej, zadzwonić, wyciągnąć ją na zakupy, wyciągnąć ją na spacer, wyciągnąć ją do kina, tak żeby, tak żeby było nam łatwiej, żeby ten dobry humor dopisywał, bo przecież odchudzanie to ciężka walka z kilogramami, odchudzanie to ciężka praca pacjenta, odchudzanie to przede wszystkim też ogromna, silna wola.
Jak słyszeliśmy, powakacyjne odchudzanie może nie tylko poprawić naszą sylwetkę, ale też zacieśnić więzy rodzinne i towarzyskie. Także życzymy Państwu powodzenia. Niech to powakacyjne odchudzanie będzie jak najbardziej skuteczne. Dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Moim gościem była pani Agnieszka Kisielewska, specjalistka do spraw żywienia i dietetyki. Dziękuję.
Dziękuję.